Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise, a to kolejny odcinek z kariery w FIFA piętnaście, właściwie pierwszy, pierwszy odcinek z kariery zawodnika i zdecydowałem się, że tym razem będę występował jako napastnik. Dałem mojemu zawodnikowi sto kilo wagi, metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu, bo chciałem z niego zrobić takiego po prostu kolosa w polu karnym, żeby przepychał każdego. No wiem, że może przez to nie będzie on za szybki, ale e, ważne to, że jego wielkim atutem będzie, e, będą cechy fizyczne i to jest też bardzo ważne. No siłę strzału będzie miał piekielne, mo-, piekielnie mocną, więc myślę, że praktycznie każdą stuprocentową sytuację bez problemu, e, wykończy. Jako swój pierwszy klub wybrałem F C Twente. E, Myślę, że to jest dobry zespół. Nie chciałem znowu zaczynać w Lidze Polskiej, to już mi się znudziło. Postanowiłem, że zacznę tym razem w Eredivisie. Będę miał też okazję zagrać przeciwko Ajaxowi, zmierzyć się z Arkadiuszem Milikiem, z którym z czasem no, mogę konkurować w kadrze.
Jeszcze chwila i sędzia rozstrzygnie pierwszy mecz o tarczę Starego Kontynentu.
No do tego jeszcze na pewno daleko zaliczam swój debiut w Tarczy Europy, czyli, e, w przedsezonowym pucharem.
Jak myślisz, co czują piłkarze? Na pewno szybkość w nogach po okresie przygotowawczym.
E, no przedsezonowy puchar jest ważny, ponieważ można sobie w ten sposób podwyższyć budżet.
Powrót do intensywnych treningów biegowych bywa trudny, szczególnie dla piłkarzy, którzy lubią podczas urlopu pojeździć pasem.
No i też mamy jakąś motywację, e, do grania, więc no oby tutaj dobrze mi poszło, żebym no nie złapał żadnej kontuzji i też może zdobył swoją pierwszą bramkę no, w profesjonalnym futbolu.
W dzisiejszym meczu Twente zagra przeciwko Las Palmas. Dobra okazja.
Zaczynamy od akcji niestety, e, przeciwników, no oddali tutaj dość mocny strzał, ale na szczęście nie w światło bramki.
Piękny strzał. Szkoda, że minimalnie niecelny.
Kolejna akcja to dwudziesta siódma minuta, no i tutaj ja złapałem już drugi faul w tym meczu, dostałem za to achievementa, a mój, e, zawodnik z drużyny przeciwnej dostał czerwo-, e, że czerwoną, żółtą kartkę.
Sędzia przerywa grę. Czy będzie kartka? No wykluczanie to kwalifikowało się na żółtą kartkę.
No i też takie fajne tutaj, co zauważyłem, bo, bo nie wiedziałem o tym, że dodali te spraye. To mi się bardzo, bardzo podoba, że te ślady zostają na, na boisku. To jest taki mały szczegół, ale naprawdę widoczny w FIFA piętnaście. W FIFA szes-, w piętnaście tego nie było, a w FIFA szesnaście to jest.
Zapraszamy Państwa na kolejne czterdzieści pięć minut meczu pierwszej kolejki o tarczę Starego Kontynentu.
No i mi się to po prostu po-, podoba, ta gra jest jeszcze bardziej realistyczna.
Choć to tylko turniej towarzyski, jestem pewien, że czeka nas wiele wrażeń.
Zaczynamy drugą połowę, w pierwszej nic ciekawego się nie działo, no a w drugiej zaczęliśmy już ostro od razu od naszego ataku. Tutaj ja oddałem swój strzał, chyba pierwszy nawet w tym spotkaniu.
No, będzie gol! Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo.
No i ale niestety nie był on nawet, e, celny.
Tylko będzie mu z pomocą.
Kolejna akcja, tutaj moje dobre podanie do środka pola karnego, ale strzał mojego kolegi z drużyny został zablokowany.
No kozło! Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał.
Mamy rzut rożny.
Wywalczyli rzut rożny.
No i dośrodkowanie, tam jestem ja w polu karnym, ale nie trafiłem dobrze w tą piłkę. Jeszcze tutaj utrzymujemy się przy akcji.
Ładne dogranie.
Mogę tutaj coś zrobić, ale jestem bardzo brutalnie faulowany.
Fauluje w takim miejscu, będzie groźnie.
osiemdziesiąta druga minuta, no i nasz zespół będzie miał genialną sytuację, aby, aby tutaj zdobyć bramkę.
Sędzia ukarał gracza żółtą kartką.
No ale niestety do tej bramki ja już się, e, nie przyczynię, ponieważ w osiemdziesiątej trzeciej minucie trener zdecydował, że zdejmie mnie z boiska. Byłem po prostu zmęczony. Dostałem jeszcze achievementy, przebiegłem strasznie dużo, e, metrów, no w sumie jakieś chyba czterysta metrów, no to, to jest cztery tysiące, przepraszam, metrów, to jest jakieś cztery kilometry, więc no naprawdę miałem prawo być zmęczony, zostałem zdjęty na to ostatnie siedem minut. No a Spotkanie zakończyło się remisem. Niezbyt dobry debiut, szczerze powiem, bo, bo nie było to jakieś spektakularne spotkanie, nie tworzyliśmy zbyt dużo akcji, no i nie było okazji do zdobycia gola.
Już tylko chwile dzielą nas od drugiego meczu fazy grupowej Tarczy Starego Kontynentu. Czy będą jakieś zmiany w składach? Bardzo możliwe. To kolejna okazja, by dać szansę nowym, świeżym zawodnikom.
Miałem tam swoje sytuacje, które wam pokazałem, no ale niestety nie przełożyło się to na bramki.
Dzisiaj Sporting Gijon gra przeciwko Twente Enschede.
Gramy ze Sportingiem Gijon, kolejny mecz w rozgrywkach grupowych tej tarczy.
To drugi dzień rozgrywek fazy grupowej tych zawodów i drugi mecz tych zespołów. Byliśmy już w sprawej tej pierwszej części spotkania.
No i może teraz będzie lepiej, no ale niestety pierwsza połowa zawodziła, było po prostu nudno, nie było żadnych akcji, dosłownie żadnych, które mógłbym wam pokazać. Jak były strzały, to gdzieś daleko, dwadzieścia metrów nad bramką, no i po prostu grało się fatalnie.
Trener wprowadza świeżego gracza.
Zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie.
Rozpo...
siedemdziesiąta piąta minuta i tutaj akcja naszych przeciwników, próba strzału głową Sportingu, no i znowu zostałem zdjęty w siedemdziesiątej szóstej tym razem minucie.
Zagrał piłkę głową. Tak strzelając nie zmienią remisowego rezultatu.
No naprawdę, pierwsze dwa mecze, no nie tak sobie je wyobrażałem. Myślałem, że będzie lepiej. Mam szansę jeszcze na poprawienie swoich, no, swoich notowań w meczu z Basel. No jest słabo, jest słabo i szczerze to mówię, bo, bo nie czuję się jak na razie dobrze w tej drużynie, nie tworzymy akcji. No i nie podoba mi się to wszystko, co tutaj się dzieje. Nie zdobyłem jeszcze żadnej swojej bramki, pomimo że powinienem to zrobić już. No bo jestem w końcu napastnikiem i nie jestem żadnym lewym skrzydłowym jak w poprzednich karierach. Nie jestem ofensywnym pomocnikiem, jestem napastnikiem i moim głównym zadaniem jest zdobywanie bramek. No, miejmy nadzieję, że teraz uda nam się zdobyć jakąś bramkę.
Faza grupowa Tarczy Starego Kontynentu dobiega końca. To już ostatni mecz tego etapu.
Jest to ostatni mecz w fazie grupowej tego przedsezonowego pucharu.
Widzimy, że drużyny podchodzą do tych rozgrywek bardzo poważnie. Jest trochę miejsca na eksperymenty, ale wszyscy grają o wynik, bo to ważny element budowania zespołu.
No i może tutaj uda mi się w końcu zdobyć swoją pierwszą debiutancką bramkę.
Sędzia gwizdkiem rozpoczyna trzecie spotkanie tych drużyn w fazie grupowej rozgrywek.
No miejmy taką nadzieję. Zaczynamy to trzecie spotkanie w grupie.
Tak, jestem bardzo ciekaw tego meczu. W obu zespołach znajdują się gracze, którzy potrafią grać naprawdę widowiskowo.
No jak na razie nasza sytuacja nie jest najlepsza. Jeżeli chcemy myśleć o awansie, no to na pewno tutaj nie możemy po raz kolejny zremisować, a co dopiero przegrać.
Realizator prezentuje nam teraz ustawienie drużyny. No, jest blisko pole karne.
Dziesiąta minuta, tutaj pierwsza akcja, wrzutka w pole karne, no ale tam dobrze spisał się obrońca Bazelu.
Będziemy mieli teraz rzut rożny.
Będziemy mieli jednak rzut rożny i będziemy mogli właśnie zagrozić tutaj naszym rywalom.
Głową w kierunku bramki.
Jest tutaj bardzo niebezpieczna główka, no i jeszcze tutaj oddalają zagrożenie sprzed własnego pola karnego przeciwnicy.
Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Jest miejsce, żeby dośrodkować.
Mamy tutaj jeszcze sytuację do tego, aby zdobyć jakąś bramkę. No na razie wyprowadzamy swoją akcję podaniami. Tutaj ja jestem teraz przy piłce. Próbowałem dryblować, chciałem oddać strzał, ale on został zablokowany.
I piłka.
No a ostatecznie zostałem sfaulowany w czternastej minucie i przez to, przez ten faul sędzia odgwizdał rzut karny.
Gwizdek sędziego i mamy rzut karny, proszę Państwa. Rzut karny, aczkolwiek moim zdaniem powinna być jeszcze żółta kartka. Na całe szczęście sędzia nie wymierzył w tej sytuacji większej kary.
No i dzięki temu, że to ja w tej piętnastej minucie złapałem faul, będziemy mogli zdobyć bramkę, która daje nam prowadzenie.
Bezbłędnie.
Tak też się stało, bez problemu nasz Z, nasz zawodnik, mój kolega z drużyny wykorzystał tą jedenastkę. No i w końcu, w końcu wysuwamy się na prowadzenie, w końcu zdobywamy bramki, bo w tym odcinku no bardzo <laughs> długo no tych bramek nie było widać.
Nie dość, że skutecznie, to pewnie wykonał ten rzut karny. Wiesz, to się wydaje oczywiste, że musiał strzelić karnego, ale zawsze są nerwy.
Praktycznie od początku odcinka to jest pierwsza bramka zdobyta.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu?
No niestety ja jej nie zdobyłem, ale ważne jest to, że w ogóle <laughs> ktokolwiek z naszego zespołu pokazał, że, że potrafi strzelić tą bramkę.
Szuchy.
No może to jest znak tego, że będzie nam się teraz grało trochę lepiej, no ale od trzydziestej drugiej minuty atakowali przeciwnicy, no i niestety Embolo zdobył bramkę na jeden do jednego.
Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem. Garcia. Podanie w pole karne. I znowu remis, proszę Państwa. Dobra orientacja i umiejętność skrzydła decydują o uznaniu bramki.
No genialną tutaj wrzutę dostał, pozostało mu już tylko wykończyć.
Popatrzmy, kapitalna technika, prawdziwy wirtuoz lewego skrzydła.
Nie mógł tego zmarnować, no i niestety straciliśmy te prowadzenie.
Genialne dośrodkowanie, ta piłka nie mogła nie trafić do siatki.
No, no i jest remis, i jest po prostu remis w trzydziestej trzeciej minucie doprowadza do tego remisu Embolo.
Dobrze wykonany rzut rożny, dobrze ustawiony zawodnik Siena. Sędzia kończy pierwszy.
Kończy się pierwsza połowa, nic ciekawego na boisku już później nie miało miejsca. No teraz trzeba znowu naciskać, bo znowu trzeba starać się o prowadzenie.
Trener decyduje się na zmianę. Właśnie zaczyna się dalszy ciąg.
No zobaczymy, jak to będzie. Zaczynamy od sześćdziesiątej trzeciej minuty, w akcję wyprowadzamy my, akcję wyprowadza Twente.
Dobra wymiana podań.
Jest tutaj podanie do mnie, do środka pola.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem.
Ja oddaję piłkę i tutaj wysuwam się na pozycję, dostaję dobre podanie, oddaję strzał z pierwszej piłki.
Błędny. No strzela! Brawo! Ten gol daje im prowadzenie.
No i nareszcie w sześćdziesiątej piątej minucie zdobywam bramkę, swoją pierwszą bramkę, która daje nam z powrotem prowadzenie.
Ależ petarda tuż pod poprzeczkę.
No tutaj mogliście zauważyć, że ja oddałem tą piłkę, wysunąłem się na pozycję, dostałem dobre podanie, no i oddałem mocny strzał.
Bramkarz nie miał szans Uderzył instynktownie i z jakim wspaniałym efektem. Niech teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
No w końcu mój największy atut to ta siła, którą posiadam, więc... No więc musiałem to wykorzystać. Nie bawiłem się tutaj w jakieś techniczne strzały. Poszedłem e, no na siłę, na siłę to strzeliłem. No i, no i prowadzimy, prowadzimy znowu. Oby to utrzymać teraz do końca.
Przy niewielkiej różnicy bramkowej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków.
No i bronić się skutecznie.
Jest dwa jeden. Razem im się uda.
No i siedemdziesiąta dziewiąta minuta. Tutaj Basel jeszcze widzieliście, oddał strzał. No a ja zostałem ściągnięty po raz kolejny. Trener zdecydował się mnie pod koniec tego spotkania zdjąć. No nie dziwię się mu, byłem zmęczony. Na szczęście naszej drużynie udało utrzymać się te prowadzenie. Wygraliśmy tamten mecz, ale niestety nie dało nam to nic, ponieważ nie znaleźliśmy się wśród dwóch najlepszych drużyn z grupy. No i nie awansowaliśmy dalej. Przyszła, przyszła pora na trening, czyli nowość w tej Fifie. No dodali to i to jest naprawdę fajna opcja, można sobie podwyższyć overall. Co jeszcze mi się podoba, to to, że w końcu nie jest tak, że zaczynamy zawodnikiem, który ma dwadzieścia lat, tylko zaczynamy zawodnikiem, który ma siedemnaście, bądź nawet szesnaście lat. Więc nie, siedemnaście, siedemnaście lat. No to jest naprawdę fajnie, fajne, że to dodali, że ten nasz zawodnik jest o wiele młodszy niż, niż kiedyś.
No i mamy więcej czasu po prostu na jego, na jego rozwój. W ogóle piosenka, która leci teraz w tle, jest niesamowita. Soundtrack w tej grze jest, no, super po prostu. No ale to akurat nie jest nowość, bo w każdej Fifie te piosenki w tle, które przygrywały, naprawdę potrafiły dobrze umilić grę i były naprawdę przyjemne do słuchania. Treningi, jakie wykonałem, to głównie na dribbling i strzały. No bo to mnie interesuje, bo jestem w końcu napastnikiem. Ten dribbling powinien być na odpowiednim poziomie, na już zwłaszcza strzały, żebym wykańczył tę sytuację, no i zdobyło po prostu jeszcze więcej bramek. Udało mi się w końcu zdobyć swoją pierwszą debiutancką bramkę. No i miejmy nadzieję, że to będzie znak, że w końcu się przełamię i zacznę tych bramek zdobywać tyle, co w FIFA piętnaście. Już tutaj dłuższy okres przesymulowujemy, już nic tutaj się ciekawego nie, nie działo, nie było żadnych meczy. Przechodzimy od razu do pierwszego spotkania ligowego. Twente nie zrobiło już żadnych transferów. No i możemy zaczynać ligę, w której mam nadzieję, że uda nam się jakieś dobre pozy- dobrą pozycję wywalczyć. No nie jesteśmy słabym zespołem i też dlatego powinniśmy tutaj pokazać, że grać umiemy, a zwłaszcza ja mam coś do udowodnienia, bo moje pierwsze mecze były no nieudane po prostu, nie będę owijał, bo, bo były nieudane, były słabe.
Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Witamy Państwa. Przed nami, miejmy nadzieję, fantastyczny mecz.
Udało mi się zdobyć tylko jedną bramkę, no i oby teraz było lepiej.
W dzisiejszym meczu Twente zagra przeciwko Cambuur.
Mam nawet formę oznaczoną jako spadkową, więc to też nie jest dobre. No w FIFA piętnaście nigdy nie miałem tej kreseczki w dół, która by oznaczała to, że moja forma jest słaba, więc miejmy nadzieję, że teraz też szybko to się zmieni i z powrotem będę grał dobrze, tak jak za dawnych czasów.
W środku pola pojawia się dzisiaj nowy zawodnik i spore są chyba oczekiwania co do tego debiutu. Dał się poznać jako dobry organizator gry. Ma niezłe otwierające podanie.
No to jest nowa kariera, nowa gra, więc tutaj trzeba się oczywiście wczuć w tą rozgrywkę, no żeby po prostu lepiej się, lepiej się grało, no bo gra się różni, gra się różni i to kolosalnie od tej dawnej FIFA.
Jeśli pokaże, co potrafi, to będzie naprawdę sporym wzmocnieniem. Sędzia gwizdkiem rozpoczął spotkanie.
Tutaj już nie liczy się aż tak bardzo tempo, no tutaj liczy się po prostu dokładność, no trzeba być dokładnym i w podaniach, i długo utrzymywać piłkę.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Piłka poza linią końcową i rzut rożny.
No dobra, przejdźmy już do komentarzu tego ostatniego spotkania w tym, w tym odcinku. dwudziesta minuta, mamy tutaj akcję, jednakże tutaj nie udało mi się nic wywalczyć tą główką w polu karnym, ale dalej utrzymujemy się przy piłce.
Znakomita sytuacja, dobra okazja.
Genialne podanie dostaje mój kolega z zespołu, wykończył tą sytuację i w dwudziestej pierwszej minucie zdobywamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Jest! Znakomicie!
Prowadzimy jeden do zera w naszym pierwszym ligowym meczu w Eredivisie.
Spodziewałem się wyrównanego spotkania i niewielu sytuacji strzeleckich.
No, początek spotkania bardzo dobry, tutaj dobrze rozegraliśmy tą akcję, chociaż ja nie miałem tam większego udziału.
Tymczasem naprawdę dotkliwie warunków. Rzeczywiście wynotowali sobie masę okazji, co powinno być widoczne w statystykach oddanych strzałów.
No i to i tak jestem zadowolony, że, no, że beze mnie też potrafią sobie po prostu poradzić.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest jeden do zera.
Prowadzimy jeden do zera.
No a co najlepsze, to nic później już się nie działo. Spotkanie było nudne, tak jak większość w dzisiejszym odcinku, no ale ważne jest to, że udało nam się utrzymać te prowadzenie jeden do zera. Ja trochę sobie potrenuję, żeby w następnych odcinkach już ta moja gra wyglądała lepiej. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Jeszcze tutaj na zakończenie będziemy mogli rozegrać sobie trening, który też tam polepszy nam niektóre umiejętności. No to jest ważne, aby po prostu z dnia na dzień no, iść do przodu i dalej jeszcze większy progres robić. No bo gdyby stać tak w miejscu, to bym grał tak jak teraz, no tego byście nie chcieli oglądać. Mam nadzieję, że ten odcinek mimo wszystko wam się podobał. Nie było aż tak źle, bo bramki jednak były. Bałem się, że we wszystkich czterech meczach w ogóle bramek nie będzie po tych dwóch rozegranych spotkaniach, no ale na, na szczęście tak się nie stało. Do zobaczenia w następnych odcinkach, które będą jeszcze lepsze, bo mam kilka ciekawych pomysłów na tą serię. No i czekajcie na następne odcinki. Za niedługo również ruszamy z karierą menedżera. Tylko teraz pytanie, czy Borussią, czy Sevillą? No jeszcze ankieta trwa, więc jak nie głosowaliście, to możecie zagłosować. Znajdziecie ją w opisie pod filmem. Trzymajcie się, cześć!